Dzień dobry Państwu, nazywam się Bogdan Artymowicz. Mam dzisiaj przyjemność przedstawić Państwu temat wpływ kwalifikacji podmiotowej na efektywność zamówień. W mojej ocenie to temat, który pozostaje aktualny niezależnie od zmieniających się przepisów, ponieważ dotyka on <clears throat> fundamentów systemu zamówień, to znaczy równowagi pomiędzy otwartością rynku, a nie bójmy się tego powiedzieć, jego ograniczeniem do wykonawców posiadających określone przez zamawiającego doświadczenie, zasoby finansowe, kadrowe, techniczne i oczywiście dążeniem przez zamawiających do uzyskania najlepszych rezultatów ekonomicznych. Chciałbym dziś Państwa przeprowadzić przez cztery główne obszary, które w mojej ocenie w tym temacie są istotne, a więc będzie to odpowiedzenie sobie na, wydaje się tu oczywiste pytanie, czym jest kwalifikacja podmiotowa wykonawców, w jaki sposób mechanizmy kwalifikacji mogą wpłynąć na efektywność zamówień publicznych. Kolejna kwestia to najczęstsze problemy i nieprawidłowości w praktyce stosowania wymogów podmiotowych. No i wreszcie, jak kształtować wymogi podmiotowe, aby wspierały, a nie ograniczały efektywność zamówień publicznych. Zacznijmy więc od fundamentów. Jak wszyscy zapewne doskonale wiemy, kwalifikacja podmiotowa to nic innego jak ocena zdolności wykonawcy do należytego wykonania zamówienia. Oczywiście to przepisy regulują nam, w jakim zakresie kwalifikacja podmiotowa może się odbywać. Może być to kwestia wiarygodności danego dostawcy, jego kompetencji, jego stabilności czy sytuacji finansowej. Dalej możemy badać rzetelność wcześniejszych działań, wiedzę, doświadczenie, posiadane zasoby techniczne, kadrowe. Oczywiście musimy pamiętać o tym, aby stawiane wykonawcom warunki udziału w danym postępowaniu były, tak jak to stanowi przepis artykułu 112 ustawy Prawo zamówień publicznych, aby były one proporcjonalne do przedmiotu zamówienia, oczywiście związane z tym przedmiotem. Celem stosowania wymogów podmiotowych oczywiście jest zapewnienie zamawiającemu, że wybrany wykonawca będzie w stanie zrealizować zamówienie zgodnie z zasadą należytej staranności w sposób wymagany przez zamawiającego. Innymi słowy, te narzędzia w mojej ocenie prowadzą do minimalizacji ryzyk na etapie wykonania zamówienia. Mam tu na myśli ryzyka związane z niezrealizowaniem zamówienia, opóźnienia, ewentualne spory, czy wreszcie wzrostu kosztów w trakcie realizacji. No w skrajnych przypadkach również my możemy brać pod uwagę konieczność zastosowania środków naprawczych, jak na przykład kary umownej, czy nawet odstąpienie od umowy i konieczność powtórzenia danego postępowania w celu wyłonienia nowego wykonawcy, co zapewne nie jednemu z zamawiających się zdarzyło. W takim znaczeniu, w mojej ocenie, kwalifikacja podmiotowa odgrywa funkcję nie tylko formalną, a więc wyłonienia wykonawcy, który spełnia warunki, które postawiliśmy w postępowaniu, ale również taką funkcję prewencyjną, jak i strategiczną, gdyż przy dobrze postawionych warunkach udziału zapewnia, przynajmniej w założeniu powinna zapewniać ta kwalifikacja podmiotowa, wybór wykonawcy gwarantującego należytego wykonania danego zamówienia. To nie jest tylko kwestia odpytania jego wiedzy, doświadczenie, zasoby finansowe, kadrowe, tylko kwestia właśnie tej gwarancji na późniejszym etapie. Na etapie oczywiście realizacji. Chciałbym zwrócić uwagę, że efektywność zamówień publicznych możemy rozumieć szeroko, nie tylko jako uzyskanie najniższej ceny, ale również jako maksymalizację wartości zamówienia. W mojej ocenie to podejście może obejmować wysoką jakość realizacji, terminowość, trwałość efektów danego zamówienia publicznego, czy niwelować te ryzyka, o których mówiłem, ryzyka konieczności angażowania tych środków naprawczych, o których wspominałem, czy też oczywiście innych ryzyk po stronie zamawiającego. Paradoks, jeśli mówimy o kwalifikacji podmiotowej, a efektywności, polega na tym, że choć kwalifikacja podmiotowa ma chronić zamawiającego, no to oczywiście jej nadużywanie może prowadzić do skutków odwrotnych. Wyobraźmy sobie sytuację, że zamawiający stawia zbyt wygórowane wymagania, które mogą powodować ograniczenie konkurencji, wykluczenie określonych podmiotów, wzrost cen ofert, bo przecież mniej konkurentów to również wiąże się z wyższymi stawkami. Zbyt wyśrubowane wymagania podmiotowe, w mojej ocenie to również ryzyko braku ofert w postępowaniu i w konsekwencji konieczność powtórzenia postępowania, co też niewątpliwie wpływa na efektywność zamówień publicznych. Przykładem może być sytuacja, gdy zamawiający żąda doświadczenia na poziomie niewspółmiernie wysokim do przedmiotu zamówienia. Dzieje się tak często chociażby w sektorze inwestycji infrastrukturalnych. Zamawiający wymagają analogicznych prac o wartości wielokrotnie przekraczającej wartość zamówienia. W mojej ocenie takie oczekiwanie eliminuje wykonawców, którzy faktycznie są w stanie wykonać zadanie, ale nie są w stanie spełnić postawionych przez zamawiającego warunków, nie posiadają portfela zrealizowanych projektów identycznych co do wartości, czy o tak wygórowanej wartości. Zwracam uwagę, że musimy pamiętać o zasadzie proporcjonalności przy określaniu warunków udziału w postępowaniu. <clears throat> Oczywiście proporcjonalność takich warunków odnosimy do przedmiotu zamówienia, natomiast efektem wygórowanych wymagań co do kwalifikacji podmiotowej może być na przykład ograniczenie rynku do kilku największych firm z największym doświadczeniem, czego z kolei konsekwencją mogą być wyższe koszty dla zamawiającego. A już nie mówiąc tutaj o ograniczeniu konkurencji. Wszystko oczywiście będzie sprowadzało się do pytania, czy tak wygórowane wymagania są niezbędne do zapewnienia po stronie zamawiającego wyłonienia wykonawcy, który gwarantuje realizację danego zamówienia na wymaganym poziomie. Zwracam uwagę, że dyspozycja przepisu artykułu 112 mówi o minimalnym poziomie jakości, a nie najwyższym. Z drugiej strony zbyt niskie wymagania postawione przez zamawiającego w ramach kwalifikacji podmiotowej mogą generować ryzyko nieskutecznej realizacji danego zamówienia publicznego. Gdy wymogi podmiotowe są zbyt słabe lub niedoprecyzowane, rodzi to ryzyko wyłonienia wykonawcy, który nie ma odpowiednich zdolności do realizacji danego zamówienia. Konsekwencją może być oczywiście wpływ na ten etap realizacyjny, może być to opóźnienie, niska jakość robót, nawet konieczność zmiany kontraktu, wystąpienie sporów na etapie realizacji. W najgorszym wypadku będzie to odstąpienie przez zamawiającego od takiej umowy. No i w konsekwencji znowu pojawia nam się konieczność powtórzenia postępowania w celu wyłonienia wykonawcy, który nam dokończy dane zamówienie.
Dlatego też w mojej ocenie wniosek może być tylko jeden. Dla efektywności zamówień publicznych znaczenie będzie miała równowaga, o której już wcześniej mówiłem. Równowaga między otwartością rynku z zachowaniem oczywiście zasady proporcjonalności równego traktowania wykonawców, a zapewnieniem zamawiającego należytego wykonania zamówienia. Choć praktycy mogą uznać to za prawie niemożliwe, mam na myśli tę równowagę, to przy kwalifikacji podmiotowej ostatecznym w mojej ocenie celem zamawiającego będzie właśnie znalezienie tego tak zwanego złotego środka. Dlatego też, kierując się jednak, pamiętając o obowiązujących zasadach, wymogi podmiotowe, które stawiamy wykonawcom w danym postępowaniu, one oczywiście powinny być adekwatne do przedmiotu zamówienia, ale też powinny realnie oceniać zdolność danego wykonawcy, oczywiście spośród grupy tych podmiotów, które się zgłaszają w danym postępowaniu. One nie powinny ograniczać konkurencji w sposób nieuzasadniony. No i oczywiście jednocześnie dalej należy mieć na względzie to, że te wymogi podmiotowe, one powinny minimalizować ryzyka realizacyjne, które mogą się zmaterializować w związku z wyborem wykonawcy, który nie zagwarantuje nam należytego wykonania zamówienia, bo nie dokonaliśmy prawidłowo tej kwalifikacji na tym etapie postępowania, tej kwalifikacji podmiotowej. Nawiązując, proszę Państwa, do tematu, to efektywność w zamówieniach w mojej ocenie zapewni właśnie ta równowaga między ochroną interesu zamawiającego, a niezbędną, wymaganą też przepisami, niezbędną otwartością rynku. Jeśli chodzi o problemy w praktyce stosowania kwalifikacji podmiotowej, to chciałbym zwrócić uwagę na kwestie związane z nadmierną ostrożnością zamawiających. Wielu zamawiających w obawie przed kontrolą, ich negatywną oceną ustala wymagania na poziomie tak zwanym maksymalnie bezpiecznym. Co to w praktyce oznacza? Może jeszcze jedna rzecz. Na tym poziomie maksymalnie bezpiecznym, chociaż musimy pamiętać o jednej istotnej kwestii. Co do zasady, przepisy prawa zamówień publicznych nie wymagają za każdym razem stawiania warunków udziału w postępowaniu i w konsekwencji dokonywania tej kwalifikacji podmiotowej. Oczywiście tutaj mówimy o tej kwalifikacji pozytywnej.
W praktyce ustalanie warunków na poziomie maksymalnie bezpiecznym oznacza, że w ramach kwalifikacji podmiotowej oczekujemy zbyt wysokich wskaźników, na przykład dotyczących sytuacji finansowej. Określamy swoje żądania dotyczące doświadczenia w sposób nieproporcjonalny do przedmiotu, a wręcz czasami niezwiązany z przedmiotem zamówienia, czy ewentualnie żądamy doświadczenia nadmiernie zbliżonego do przedmiotu zamówienia. Taka ostrożność w mojej ocenie na pewno nie wpływa w sposób pozytywny na efektywność, a wręcz przeciwnie, obniża efektywność danego zamówienia publicznego, bo ono często może być po prostu droższe. Istotną kwestią i istotnym problemem w mojej ocenie nadal pozostaje nieprecyzyjność przy określaniu warunków podmiotowych. Niewątpliwie trzeba pamiętać, że wszelkie wątpliwości dotyczące interpretacji zapisów, specyfikacji, warunków odnoszących się do kwalifikacji podmiotowej będą rozstrzygane na korzyść wykonawcy. To zamawiający zobowiązany jest do precyzyjnego określenia tych wymogów, właściwego określenia warunków w taki sposób, aby nie pozostawiać wątpliwości co do ich interpretacji. Niejednoznaczność zawsze będzie wpływała nam na proces, powodując ewentualne odwołania, no i oczywiście wydłużenie tego procesu. Nieprecyzyjność, nawet jeśli nie będzie odwołania na etapie ogłoszenia, specyfikacji, to takie odwołania z uwagi na nieprecyzyjność mogą się pojawić na etapie oceny. Zamawiający uzna, że dany wykonawca warunek spełnia, konkurent może to kwestionować, odwołując się do zapisów, no i tu ta nieprecyzyjność może zdecydować o zasadności bądź nie takiego odwołania. I oczywiście również możemy sobie wyobrazić sytuację, że warunki udziału wcześniej niekwestionowane zostaną, ich nieprecyzyjność będzie miała wpływ na ocenę dokonaną przez zamawiającego i znowu na horyzoncie widzimy potencjalny spór pomiędzy zamawiającym a wykonawcą, co oczywiście też nie sprzyja efektywności. Jeśli mówić o wpływie kwalifikacji podmiotowej na efektywność zamówienia publicznego, to na pewno powinniśmy się kierować zasadą adekwatności i proporcjonalności. W mojej ocenie wymogi powinny wynikać bezpośrednio z analizy ryzyka dla danego konkretnego zamówienia. Aby efektywnie określić warunki podmiotowe w danym postępowaniu i to <clears throat> w taki sposób, aby miały one przełożenie na wybór wykonawcy, w który sposób należyty zrealizuje dane zamówienie, Uważam, że powinniśmy sobie zadać pytanie, jakie minimalne kompetencje wykonawcy są niezbędne, jakie on powinien te kompetencje posiadać, aby zamówienie mogło być zrealizowane w należyty sposób. Oczywiście wymogi te nie powinny być zbyt szerokie czy koncentrować się na czynnikach krytycznych, bo to daje nam szansę wyboru wykonawcy, który zrealizuje w sposób należyty dane zamówienie publiczne, a to w sposób oczywisty przełoży się na efektywność takiego zamówienia. W mojej ocenie jedną z większych bolączek przy określaniu warunków podmiotowych jest brak rozeznania rynku po stronie zamawiających, a więc brak tak naprawdę odpowiedzi sobie na pytanie, jakie podmioty będą nam gwarantowały należyte wykonanie, z jakim doświadczeniem minimalnym, z jakim zasobem, czy finansowym, czy kadrowym, czy technicznym. To oczywiście zależy od konkretnego postępowania o udzielenie zamówienia. W mojej ocenie to rozeznanie jest kluczowe dla właściwego postawienia warunków udziału w postępowaniu, a cały czas za tym idzie efektywność danego zamówienia. Jeśli my nie skorelujemy tych warunków w sposób właściwy z naszym zamówieniem, jeśli nie będziemy mieli tego rozeznania i co jest, jakie cechy są potrzebne, jakie cechy u wykonawcy są istotne i potrzebne do zapewnienia należytego wykonania udziału w postępowaniu, to absolutnie przełoży się na późniejszym etapie na realizację zamówienia i w konsekwencji na jego efektywność. Reasumując, kwestia kwalifikacji podmiotowej wykonawców i jej wpływ na efektywność zamówienia publicznego w mojej ocenie jest jednym z ważniejszych elementów w systemie zamówień publicznych, bo od sposobu, w jaki ukształtujemy kwalifikację podmiotową w danym konkretnym postępowaniu, zależy, czy to postępowanie będzie konkurencyjne, czy uzyskamy korzystną cenę, czy ofertę, w zależności od tego, jakie kryteria dobierzemy do wyboru oferty najkorzystniejszej, czy wykonawca zrealizuje umowę prawidłowo, bo jak już mówiłem wcześniej, ma to wpływ na etap realizacji. No i wreszcie, czy unikniemy ewentualnych sporów, opóźnień, konieczności wszczynania nowych postępowań, gdy zajdzie konieczność Ten niewłaściwy wykonawca doprowadzi do tego, że będziemy zmuszeni odstąpić od takiej umowy, co się wiąże z koniecznością zapewne wyboru innego wykonawcy w odrębnym postępowaniu. Chciałbym podkreślić, że bez dobrze ukształtowanych wymogów podmiotowych w mojej ocenie nie ma efektywnych zamówień publicznych. Dodatkowo chciałbym podkreślić, że najlepsze rezultaty osiągniemy wtedy, oczywiście gdy wymagania będą proporcjonalne, adekwatne, ale też czytelne i skoncentrowane na rzeczywistych ryzykach związanych z realizacją danego zamówienia, bo to wtedy jesteśmy sobie w stanie odpowiedzieć na pytanie, jakie cechy powinien posiadać dany wykonawcy, aby było możliwe zniwelowanie tych wszystkich ryzyk, o których wcześniej mówiłem, co się przekłada na oczywiście efektywność danego zamówienia. Wówczas będziemy mogli uznać, że i uważam, że to jest też jeden z istotnych elementów, które powinniśmy sobie powiedzieć, bo przy dobrze zestrojonych warunkach mamy wpływ na efektywność, na wybór wykonawcy, który gwarantuje należyte wykonanie zamówienia i w konsekwencji na efektywność zamówienia. Wtedy będziemy mogli uznać, że zamówienie publiczne staje się, czy jest narzędziem do osiągnięcia realnej wartości gospodarczej, a nie tylko procedurą. Tak, w mojej ocenie na postawione pytanie kwalifikacja podmiotowa, a efektywność zamówienia, należy sobie odpowiedzieć, że absolutnie dobrze zestrojone warunki udziału w postępowaniu dadzą nam możliwość wyboru wykonawcy gwarantującego należyte wykonanie zamówienia, w konsekwencji zapewnią efektywną realizację zamówienia publicznego. Dziękuję bardzo i pozostaję do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo.